Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich inwestorów i internautów z sali notowań Giełdy Papierów Wartościowych. Jest 19 sierpnia, są wakacje, ale nie na Giełdzie Papierów Wartościowych, ponieważ dzisiaj mamy kolejny debiut. Dzisiaj witam Państwa w nowej scenografii, w nowej aranżacji. Staramy się uatrakcyjniać te debiuty wirtualne, a taką namacalną wartością dodaną już od dzisiejszego debiutu jest fakt, że widzicie Państwo zarówno za mną w prawym rogu tablicy notowań, jak i też na ekranie na bieżąco kurs akcji debiutującej spółki. Ale to nie giełda jest dzisiaj bohaterem naszego spotkania, tylko właśnie debiutująca spółka. Dzisiaj na rynku NewConnect prowadzonym przez giełdę debiutuje kolejna firma gamingowa, firma STARWARD Industries z Krakowa. Firmę tworzą doświadczone osoby z tej branży. Firma działa od 2018 roku. Ma za sobą udaną publiczną emisję akcji, w której wzięło udział kilkudziesięciu inwestorów i spółka pozyskała 2,9 miliona złotych. Także zrobiła już pierwsze udane kroki na rynku kapitałowym. A ja witam serdecznie prezesa spółki, pana Marka Markuszewskiego, który jest jednocześnie dużym inwestorem, akcjonariuszem spółki, który jest z nami w Krakowie. Panie prezesie, oddaję panu głos. Witam serdecznie. Dzień dobry.
Dziękuję bardzo, panie Piotrze. Dzień dobry państwu. Jest to bardzo ważny, wyjątkowy, ważny moment w życiu naszej spółki. Natomiast chciałbym też zaznaczyć, że to jest tylko krótki przystanek w realizacji długofalowych celów. Chciałbym w tym momencie podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania i dynamicznego rozwoju studia. Dziękuję serdecznie.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, akcjonariusze i pracownicy firmy, cieszę się, że Wasze starania zwieńczyły się sukcesem, że spółka dzisiaj debiutuje na rynku NewConnect. Mam dla Was, dla firmy tą pamiątkową statuetkę, którą albo prześlemy do Krakowa, albo spotkamy się w naszej siedzibie w Warszawie na kawie i przekażę Panu osobiście, a także pamiątkowy dyplom. Ten dyplom jest pamiątkowy, ale też taki symboliczny, ponieważ od dzisiaj właśnie możecie Państwo się posługiwać naszym logo spółki notowanej na NewConnect i mam nadzieję, że to pomoże Wam w dalszym rozwoju, we wspinaniu się w tej fascynującej, ale niewątpliwie bardzo konkurencyjnej i trudnej branży, jaką jest branża gamingowa. Także z całego serca życzę Wam sukcesów. Widzę, że macie w zanadrzu interesujące produkty. Mam nadzieję, że one odniosą sukces rynkowy. Korzystając z tej okazji, uprzejmie proszę o przedstawienie spółki bliżej, o krótką prezentację spółki. Bardzo proszę, panie prezesie.
Oczywiście. Dziękuję bardzo za wirtualne przekazanie statuetki. Niezmiernie mi się podoba symbolika tej statuetki, która wskazuje kierunek, jedynie mogliby powiedzieć do góry, w stronę nieba, ja w takiej wersji w stronę gwiazd. Jak każda dobra firma, największą wartością STARWARD Industries są ludzie. Z racji tego, że naszą korową działalnością jest produkcja gier wideo, główną grupą, trzonową grupą to są ludzie, twórcy gier. To ludzi z bardzo bogatym doświadczeniem, średnio około dziesięcioletnim. Są to osoby, które miały okazję współtworzyć takie tytuły jak Wiedźmin 3, 2077, Dead Island czy Dying Light. Mamy również to szczęście w sferze biznesowej. Wspierają nas bardzo doświadczone, bardzo chętne osoby z ogromnym networkiem. Sięgając po twórczość Stanisława Lema, była to kluczowa decyzja, która pozwoliła stworzyć spójną wizję studia i zrobić do budowania marki Starwarda.
Zaangażowanie w ten projekt, w właśnie tak wybitnego, ikonicznego, najbardziej poczytnego polskiego pisarza wymagało od ludzi, którzy angażowało się twórczo w ten projekt, takich specyficznych cech osobowości. Mówię tutaj o odwadze, wrażliwości i odpowiedzialności. Jednocześnie operowanie takim materiałem źródłowym o takim kalibrze jest dla nas ogromną motywacją. I pewnej wyjątkowości dodaje fakt, że pomimo wielu adaptacji filmowych, ale również w formie, nasza gra jest pierwszą w swoim medium. Jest to pierwsza gra właśnie w podstawie książki Stanisława Lema. My jako twórcy, jako fani uwielbiamy Lema. Dodatkowo na jakim materiale pracujemy i formę, jaką wybraliśmy, ma niemały potencjał komercyjny. Natomiast na samym początku, kiedy ta wizja, ten zamek firmy powstawał, nie zdawaliśmy sobie sprawę, że będziemy mieć okazję pisać dość mocny trend popularyzacji właśnie tego twórcy krakowskiego na scenie polskiej, ale też międzynarodowej. I mamy ambicje i ogromne nadzieję, że dołożymy swoją cegiełkę, a tak naprawdę mam nadzieję, że takie solidne cegliszcze do właśnie drugiego renesansu Stanisława Lema na świecie. Koncentrujemy wysiłek naszego zespołu twórczego na jednym tytule, na naszym flagowym tytule, który jest właśnie adaptacją jednej z książek Stanisława Lema. Nie jest to jakieś super popularne podejście, natomiast jest w pełni świadomą decyzją, strategią spółki, studia. W skrócie wiemy, co chcemy zrobić, wiemy, jak chcemy zrobić, jak o tym opowiadać, jak to sprzedać. Po prostu wiemy ten nasz plan A. Jedną z kluczowych elementów tego tytułu jest to gra fabularna. Nie mogło być inaczej, sięgając po tak świetną powieść. Natomiast w grze, w przeciwieństwie do książki, realizujemy nieliniowość. Oferujemy graczom istotne decyzje i prowadzenie postaci zgodnie z upodobaniami. I to jest pierwszy jakby kluczowy element naszego projektu, a kolejnym jest retrofuturystyczna atopunkowa stylistyka, która uważamy, że wybije nasz projekt z licznych projektów science fiction W kosmosie i jednocześnie uważamy, że jest to adekwatna oprawa wizualizująca świetne koncepty nakreślone właśnie przez Stanisława Lema. Także tak, jest to gra dla jednego gracza. Realizujemy to na silniku Unreal Engine. Uważamy, że pozwoli nam zrealizować naszą wizję. Planujemy wydać tą grę na duże konsole oraz komputery osobiste. Cały czas rozważamy premierę również na Switcha i planowana premiera to przyszły rok, druga połowa przyszłego roku, czyli również, tak jak przed chwilą mieli Państwo, rok Lema. Pierwszy, który ilustruje, w jaki sposób realizujemy naszą grę, inspirujemy się grafikami z lat 50., 60., pokazujących właśnie marzenia, wizję człowieka próbującego zdobyć kosmos. Również zdradza parę głównych wątków, które pojawiają się w grze. Mówię o tajemnicy i niebezpieczeństwie, które będą właśnie na wskroś określały zawartość naszej gry. Już niedługo, bo 12-13 września, będziemy mieli okazję prezentować kolejną grafikę promującą ten tytuł, która będzie uchylała kolejne rąbki tajemnicy. To będzie też moment, w którym ogłosimy, na jakiej książce bazuje, jaki jest kodowy tytuł naszej gry. I to jest bardzo znacząca data, ponieważ to jest w przybliżeniu drugie urodziny naszego studia, a jednocześnie 99. rocznica urodzin Stanisława Lema. Z powodu są dwie daty, ponieważ nie jest jednoznacznie określone, czy 12 czy 13 dnia września urodził się Lem. I to jednocześnie będzie taki moment, kiedy będziemy mogli bardziej otwarcie rozmawiać, jak tą adaptację robimy i pokazywać, jak nasza gra wygląda, jak się prezentuje i co będzie oferować graczom. Kilka takich liczb podsumowują oczywiście w bardzo uproszczony sposób historię naszego studia od tej strony korporacyjnej. To jest ostatni, spółka może być świadoma struktury akcjonariatu. Do dnia dzisiejszego na nasz pokład zawitało 106 głównie indywidualnych akcjonariuszy, zdołaliśmy zabezpieczyć budżet na produkcję, marketing i sprzedaż właśnie tego naszego pierwszego tytułu w wysokości około 5 miliona złotych. W tym momencie nie mamy potrzeb kapitałowych, dlatego nie realizujemy emisji debiutu giełdowego. Dlatego odwołam się do takich liczb w związku z naszą ostatnią emisją H, czyli pre-IPO, która odbyła się na przełomie listopada i grudnia. Zakończyliśmy pomyślnie tą emisję z 20% redukcją i realizacja post-money naszej spółki STARWARD Industries osiągnęła wtedy około 70 milionów złotych. Bardzo zachęcam do śledzenia aktywności, do śledzenia życia naszej spółki już na istniejących kanałach, a pewnie będziemy mieli okazję ogłaszać również nowe. Na ten moment takim podstawowym źródłem informacji jest nasz portal inwestycyjny starwardinvestors.com, gdzie mamy sekcję ogłoszeń i wszystkie istotne informacje zamieszczamy właśnie najszybciej w tym miejscu. Oczywiście znajdą Państwo tam również podstawowe informacje, takie właśnie jak akcjonariat, władze, działalności, strategii, ale również raporty finansowe, również raporty EBI, ESPI. Kolejnymi jakby kanałami to jest LinkedIn, tutaj komunikację prowadzimy w języku angielskim. Wyjątkowy portal, ponieważ tam mogą Państwo w dużym detalu oglądać sobie całe życiorysy wszystkich ludzi w Starwardzie, ich dokonania i ich profil po prostu. Czyli zobaczyć de facto bardzo dokładnie Starwarda. Facebook jest trochę odmienny, przynajmniej ta, którą mamy. Tutaj bardzo mało aktualizujemy takich korporacyjnych i inwestorskich. Skupiamy tutaj bezpośrednio na pokazywaniu życiu studia i odsłanianiu informacji na temat samej gry. Twitter w tym momencie jest jakby najczęstszym naszym środkiem komunikacji. Oczywiście krótkie informacje dopasowane do tego medium. Jest to stricte inwestorski, więc podążając za Twitterem, oczywiście też Państwo będą jak najbardziej na bieżąco.
Na zakończenie chciałbym poinformować, że STARWARD Industries akcyjna, która na co dzień funkcjonuje po prostu jako STARWARD, od dzisiaj pewnie w planach inwestycyjnych będzie funkcjonować jako STA. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Oddaję głos do studia w Warszawie.
Bardzo dziękuję. To był pan Marek Markuszewski, prezes zarządu firmy STARWARD Industries z Krakowa, firmy gamingowej. Dziękuję za tę prezentację. I tak jest, kod giełdowy tej spółki w naszych notowaniach to STA. Kurs widzicie Państwo za mną, a także na ekranie. Życzę Państwu sukcesów. Opis tej gry, taki krótki, tego Waszego projektu sztandarowego na podstawie powieści Lema, to narracyjna gra FPP w retrofuturystycznym, atompankowym stylu graficznym. Brzmi intrygująco. Pewnie wszyscy, a szczególnie Wasi akcjonariusze, będą czekać z niecierpliwością na premierę w przyszłym roku. Jeżeli mogę podpowiedzieć, to sądzę, że powinniście rynek informować na bieżąco o postępach produkcji tej gry, bo wszyscy będą na to zwracać uwagę. Życzę rozwoju biznesu, zadowolonych akcjonariuszy. Akcjonariuszami jest nie tylko prezes zarządu, ale także kluczowe osoby w tej firmie mają duże pakiety akcji, także wydaje mi się, że właśnie to jest bardzo ważny aspekt rynku kapitałowego, który motywuje dodatkowo pracowników do osiągania zysków dla firmy, a także dla pozostałych akcjonariuszy. Dobrze, że Państwo wykorzystaliście właśnie ten element rynku kapitałowego. Serdecznie gratuluję i bardzo dziękuję za udział w debiucie. Szanowni Państwo, kilka informacji. To jest 31. spółka gamingowa na rynku NewConnect. Nasza giełda, Giełda Warszawska, jest drugą na świecie giełdą po giełdzie japońskiej pod względem liczby firm gamingowych notowanych. Przypomnę, że na rynku głównym mamy 12 takich spółek. Mamy też indeks WIG Games, w skład którego wchodzi 5 największych spółek gamingowych z rynku podstawowego i na nim jest również oparty kontrakt futures. Ten indeks w tym roku urósł o ponad 70%, natomiast rynek NewConnect, jego indeks całego rynku NewConnect, NC Index, urósł w tym roku o ponad 140%. Są to rzeczywiście imponujące wzrosty, natomiast my prosimy o podejmowanie decyzji inwestycyjnych nie pod wpływem emocji, ale na podstawie chłodnej analizy faktów. Dziękuję bardzo. To wszystko z naszej strony. Zapraszam na kolejny debiut już w przyszłym tygodniu. Dziękuję.
Dziękuję również.